La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba.
Mamy wtorek, 2 dni po locie. Temperatura około 28 stopni, godzina 18, samiczki są na oblocie. Mogłyby trochę lepiej pracować. Nie wygląda to zbyt zadowalająco. Po ostatnim locie w miarę już doszły do siebie. Przychodziły bardzo wycieńczone, ogólnie gołębie. Nie to chyba, że jeszcze je trzymało te adeno, bo ogólnie no miały masę mięśniową jak się należy i tak dalej, ale no nie były po prostu wytrenowane. Te obloty były pojedyncze w zasadzie. Przez cały tydzień mało gołębie bardzo jadły i to straciły tą formę, więc troszeczkę zabrakło parę minut. Połowa gołębi była w konkursie z tych 53, które wybrałem, ale były późno. Na pierwszej stronie się nawet nie odbijały, więc lot można powiedzieć, że do wyrzucenia. Wskoczyły te samiczki teraz na obroty, po 5 minutach można powiedzieć rozgrzewki. Przez chwilę je było widać, ale znowu zniknęły. No, całkiem dobrze to wygląda. Jest dopiero wtorek, a gołębie fajnie trenują, więc obiecująco się to wszystko zapowiada. Odchodzą od gołębnika, czego nie robiły od 2 tygodni. Samiczki właśnie usiadły pół minuty temu. 40 minut trenowały w temperaturze około 28-29 stopni. Teraz jest już znacznie chłodniej, ale te 20 minut jeszcze ostro słońce grzało. I co jest bardzo pocieszające, żadna z samic nie ma otwartego dziobu, nie są w ogóle zmęczone i latały naprawdę dobrze. Może kilka słów o tym ostatnim locie, który się odbył.
I dobrze, i źle, można powiedzieć. Gołębie w takiej formie, w jakiej były, spowodowanej tym adeno, które gdzieś tam środa, czwartek się pokazało. Zdecydowana część gołębi doszła do takiej formy fizycznej i do takiego normalnego funkcjonowania, jeżeli chodzi o jedzenie. Choć wszystkie gołębie bardzo mało jadły cały tydzień, nie były praktycznie w ogóle trenowane. Kilka takich dziwnych oblotów bardzo, jedne długie, drugie krótkie. 53 zakoszowane, 25 w konkursie. Gołębie zaczęły się odbijać dopiero na drugiej stronie. Pierwsze gołębniki dosyć mocno tam dobrzy hodowcy, którzy z przodu są, bardzo mocno nakręcili. Zabrakło mi parę ładnych minut naprawdę. Natomiast no strat nie było, no bo 4 gołębie, no to ciężko mówić o stratach z 53, choć zawsze to są 4 gołębie, ale myślę, że nie jest tak źle. Na tą chwilę gołębie są już, może jeszcze nie są, łapią dopiero formę. Dzisiaj jest wtorek, były wywiezione na 55 km. Przyleciały w 40 minut, biorąc pod uwagę taki przeciwny, przeszkadzający wiatr. Nie było wcale tak źle, to jest dopiero wtorek. Gołębie jutro będą znowu wywiezione na 55 km i prawdopodobnie w czwartek. Co mogę powiedzieć jeszcze? No widzę, że łapią tą masę mięśniową taką jak powinny mieć. Dobrze jedzą. Dobrze jedzą już w zasadzie od niedzieli, dobrze trawią. No i co? No i trzeba tą formę zrobić od nowa. No problem cały polega na tym przy takich zaburzeniach związanych z tym adeno, że ta forma się cała niweczy po prostu, bo no człowiek pracuje z tymi gołębiami, trenuje, żeby miały ten mięsień dosyć wytrzymały i szybki. Natomiast no wchodzi takie adeno, pustoszy mięśnie u tych gołębi, ponieważ one się wtedy odwadniają, nie trenują, ten mięsień topnieje, tracą tą formę, tą prędkość i trzeba to po prostu na nowo wszystko odbudować, nie? Ale wydaje mi się, że tydzień czasu to jest wystarczająco. Następny lot mamy również 190 km jest do mnie, więc myślę, że już powinno być ok. Myślę, że jakąś tam walkę nawiążę o tą ścisłą szpicę, nie? Tak wyglądają samice po karmieniu. Zjadły dziś dość dużo, co jest bardzo zadowalające. Trenowały około 40 minut w sporym upale. O 17, przepraszam, o 18 były wypuszczone, kiedy było jeszcze bardzo gorąco.
No i trenowały naprawdę na dobrym tempie. Na początku myślałem, że się nie rozhulają, ale po 5 minutach, jak już dogrzały swoje skrzydła, no to zaczęły odchodzić od gołębnika daleko, gdzieś tam w pola. Znikały z zasięgu wzroku, więc dobrze jest, forma gdzieś tam zaczyna się pokazywać u tych gołębi. Kwestia teraz, żeby wszystko przebiegło zgodnie z planem. Kał już zaczyna się formować, w zasadzie on już od jakiegoś czasu jest uformowany w miarę dobrze. Szuflada się coś domknąć nie chce. O, tak to wygląda, także równowaga jelitowa jest odzyskana. Tutaj widzimy samczyki po wieczornym oblocie, który nie był taki, jak powinien być. Może z tego względu, że samiczki dosyć długo latały, później dosyć długo zbierały się, żeby wejść do gołębnika. I były wypuszczone w zasadzie gdzieś tak o godzinie 19:20, więc trochę późno, już jest inne słońce, nie chcą tak gołębie trenować. Ale chciałbym powiedzieć kilka słów o tym, jak poradziłem sobie z tym adeno, które pokazało się u mnie właściwie to we wtorek, można powiedzieć. No, ja zawsze próbuję jakichś nowych metod i tak sobie na logikę pomyślałem, że te gołębie no po prostu potrzebują coś, co będzie eliminowało tą fermentację w wolu i te wszystkie gazy. Nie? Więc pomyślałem sobie tak o takim produkcie leczniczym jak Espunisan, czyli jest to taki lek na wzdęcia, na niestrawności, na takie odgazowanie układu pokarmowego w przypadku na przykład zdjęcia rentgenowskiego kręgosłupa. Też się stosuje ten preparat. On ma za zadanie po prostu wyeliminować całe powietrze powstałe wskutek fermentacji w żołądku, żeby wszystkie te gazy na bieżąco były wypróżniane. Jest taki produkt w aptece, można kupić, kosztuje około 30 zł. Espunisan w kroplach. Przez właściwie środa, czwartek podawałem ten Espunisan i jeszcze piątek po dwie krople na czczo gołębiom do dzioba. Aczkolwiek można też to podawać na karmę. I rzeczywiście, pomimo tego, że rano niektóre gołębie nie miały strawione przez ten środę, czwartek, piątek, no to rzeczywiście nie miały tego powietrza, nie miały tych gazów w wolu, nie? Gdzie przy adeno zawsze to występuje. Więc można powiedzieć, że to działa i na pewno wspomaga takie leczenie. W wodzie zawsze był Avidres z taką troszkę większą dawką, która też wydaje mi się, że przyspieszy trawienie, i elektrolit.
I tak było w zasadzie przez cały ten okres. W piątek natomiast no, potrzebowałem te gołębie wzmocnić trochę, ponieważ już dosyć dobrze wyglądały, fajnie dosyć jadły i tak dalej. Po większości gołębi nie było widać tej choroby tak gołym okiem. Natomiast dostały jeszcze rotosal. Te gołębie dostały rotosal cały piątek i sobotę razem na wkładaniu. Więc wydaje mi się, że to też trochę wzmocniło te gołębie. I jeszcze jeden kluczowy taki produkt, o którym zapomniałem powiedzieć, który wydaje mi się, że każdy hodowca powinien mieć w swojej apteczce w przypadku choroby młodych. To jest preparat o nazwie Citroenzymix. Jest to preparat z firmy Biofactor, który można w zasadzie kupić w większości dobrze wyposażonych weterynarii. Jest to taki preparat, który zawiera enzymy trawienne, których to gołębie tracą podczas tej choroby. I ja zawsze tak robię i te adeno naprawdę bardzo krótko trzyma, bez żadnych antybiotyków, bez żadnej doksycyliny i tak dalej. Gołębie we wtorek był zalążek, w środę rozłożyły je bardzo mocno. W niedzielę na locie potrafiły zrobić połowę w konkursie i gdzieś tam między setnym a 200 gołębiem większość tych gołębi się odbiło, nie? Więc no myślę, że no dobrze to wszystko działa u mnie, ponieważ no w większości, tak jak słyszę, to hodowcy, jak im gołębie zachorują w tygodniu, to drugi lot mają praktycznie z głowy, nie? I witamy w czwartkowy wieczór. Mamy czwartek, dosyć afrykańskie upały tutaj u nas obecnie bywają, więc gołębi już drugi dzień po południu nie wypuszczam. Tak mi podpowiedział jeden hodowca, że to nie jest nic dobrego w takie upały oblatywać te gołębie, więc staram się z tego nie robić już. Natomiast no, były wywiezione gołębie we wtorek na 50 km, w środę na 65 i dzisiaj na około 70. Jutro tak się głowię, czy je wywieźć, jeżeli już, to pojadą na jakieś 40-50, żeby tak się przeleciały tylko, żeby po prostu lepiej zjadły. No i tyle. No po tej chorobie gołębie doszły do siebie, myślę, że no może nie w 100%, ale w 99%. No i zobaczymy, jak to będzie, nie? No karmienie teraz czwartkowe, jutro prawdopodobnie podlot, no i będziemy szykować gołębie i czekać do lotu niedzielnego. Tak wygląda karma, którą gołębie karmię przez cały tydzień. W sobotę przed koszowaniem jedzą tylko samą karmę numer 418 z Van Robaeysa, natomiast cały tydzień jedzą pół na pół karmę 418 z karmą numer 39. W zeszłym tygodniu podczas tego adeno no gołębie jadły cały tydzień 418, wskutek czego no nie dostały tej energii takiej, którą powinny zbudować. Mięśnie trochę gołębiom spadł, no i na locie było jak było.
Ponadto jadły tej karmy bardzo mało. Teraz gołębie znowu jedzą, no już w zasadzie od piątku gdzieś tak, nie? Jedzą dużo z zeszłego piątku, więc ta karma wchodzi. Gołębie jedzą dużo, trawią wszystko tak jak się należy, więc wszystko myślę, że idzie w bardzo dobrym kierunku. No i tak sobie samczyki jedzą, czyli wszystko jest bardzo dobrze, układ trawienny pracuje. Ale z czym mam problem w tym roku, muszę się przyznać. Mam problem i to dość spory. Gołębie mi nie chcą w ogóle wchodzić z treningów do gołębnika. No dzisiaj niby leciały 70, praktycznie 5 km. I proszę sobie wyobrazić, szanowni hodowcy i hodowczynie, że te gołębie w ciągu godziny pakowały się stopniowo do gołębnika. Klepały, gruchały, deptały się gdzieś tak na wolierach. Za wszelką cenę próbowały schodzić na ziemię, sobie coś tam skubać, choć z mojego punktu widzenia ilość minerałów mają zapewnioną w karmie i w suplementach, zarówno jak i w gritach. Więc nie wiem dlaczego, być może tak po prostu lubią. No dzisiaj to aż miło popatrzeć na to jedzenie, naprawdę. No i mamy tutaj kolację dla samiczek. Wczoraj zauważyłem, że taki było bardzo parno u nas. W ogóle była burza, no to był Armagedon totalny. Zawieje były takie i bicie deszczu, że no coś nieprawdopodobnego. Błyskawice takie, jakich jeszcze w życiu nie widziałem. I cały dzień było cholernie parno. Oblotów nawet no nie myślałem, żeby robić w takiej sytuacji. No i te gołębie też słabo jadły mi na kolację, nie? Dzisiaj jest również bardzo, bardzo gorąco, około 30 stopni. Myślę, jak nie lepiej było w szczytowych momentach. Ale te gołębie jedzą mimo wszystko dzisiaj, no naprawdę dobrze, nie? Wieczorne pojenie to jest Avidres i również jeszcze Citroenzymix. No jeszcze tak profilaktycznie tam schodzę z tej pełnej dawki i pół dawki. Wczoraj, dzisiaj dostałem tego Citroenzymixu, żeby miał pewność, że te trawienie do końca tygodnia będzie przebiegało jak najlepiej, ponieważ no wiadomo, te powikłania po adeno, one trwają czasami, ja twierdzę, że do 3 tygodni nawet. W sensie takiego trawienia, gdzieś niektóre gołębie potrafią mieć, zdarza się rano jeszcze tam po 2 tygodniach od zakończenia adeno jakieś tam pojedyncze ziarnka kukurydzy czy groszku. U mnie tego akurat nie ma od już końca zeszłego tygodnia, ale żeby właśnie tego nie było, no stosuję ten Citroenzymix.
I widzę, że gołębie jedzą bardzo dobrze. Dobrze trawią. No, jestem też taki pełen trochę nadziei, można powiedzieć, bo dzisiaj leciały gołębie 75 km, tak w okolicach 47 minut. Więc prędkość tam około 1400 czy 1500, nie wiem, nie liczyłem, ale na oko no to pewnie tak będzie wychodzić. A wiatr był taki właściwie południowo-wschodni delikatnie, nie? Więc i było gorąco od rana, no. W momencie wypuszczenia o godzinie 7:15, no było już tam w okolicach 20 kilku, 24 chyba, czy 26 stopni, nie? Mamy piątek wieczór, jak widać już jest trochę ciemno, godzina 20:30. Z racji tego, żeby ten głód trochę wydłużyć ten gołębiom, żeby później jadły. Karmione gołębie są w ilości takiej, że mniej więcej na przykład taki kubek zjadają dziennie, samce i samice, nie? To jest stary kubek, jeszcze prawdopodobnie chyba mojej prababci. Babci na pewno, ale możliwe, że prababci. No ma kilkadziesiąt lat i taki kubek jedzą dziennie, więc teraz zostały po 3/4 takiego kubka. Gołębie sobie powoli dojadają i za jakieś 20 minut dostaną znowu 3/4. Jeżeli to wszystko zjedzą, no to jeszcze po jakiejś 1/4 dostaną. W ten sposób, w takim kilkukrotnym karmieniu, to gołębie zjedzą mi więcej i wtedy jutro nawet jak nasypię, no to wtedy nie będą chciały za bardzo jeść, nie? I to na tym polega u mnie takie ładowanie tych gołębi. I tak to wygląda. Tutaj widać, niektóre gołębie już są najedzone i one już niekoniecznie chcą zjadać, ponieważ taka no, dawka, można powiedzieć, normalna im wystarcza. Nie wszystkie gołębie jedzą dużo. Ale co jest takim plusem, bym powiedział jeszcze, tego karmienia na raty? Na pewno jest to, że po pierwszym takim karmieniu, gdzie gołębie jedzą około 80% tej dawki, one od razu mocno piją, tak jak to po każdym karmieniu, ponieważ no, najedzą się, jest koniec jedzenia w karmniku, więc zaczynają pić. Natomiast przy kolejnym karmieniu, jeżeli jeszcze raz gołębie najedzą się dosyta, piją po raz kolejny. Więc w tym momencie, biorąc pod uwagę to, że w wodzie dzisiaj jest elektrolit, ponieważ lot zapowiada się trudny, te gołębie są w stanie się o wiele lepiej nawodnić. Ponieważ zjedzą więcej, jak i również wypiją więcej, nie? No i w ten sposób sobie gołębie będą miały tą resztkę jedzenia do około 22, jest 20:50.
Jutro dostaną karmę już troszkę słabszą, samą 418, ale to w zasadzie o 6 rano do 6:30 będzie ta karma leżała, później wysypywana. I zazwyczaj, jeżeli te gołębie już rano mi właściwie nie jedzą, no to jestem spokojny, że no powinien być dobry lot, nie? Tak tutaj wygląda, o, zobaczmy. Już te gołębie praktycznie dojadły prawie do końca. Ale to wszystko zniknie, bo one sobie zlecą do góry na siodełka, po czym znów będą jeść. No i mamy sobotę, dzień koszowania. Gołębie dostały pół dawki, ale jestem zdziwiony, że tak z apetytem jedzą, bo wczoraj zjadły naprawdę bardzo dużo. A mimo to, trochę wiatru tu hałasuje, a mimo to prawie wszystkie jedzą. Ale po chwili będzie można zobaczyć, jak stopniowo odchodzą do pojemników gołębie, nie? Jest jeszcze połowa, mi się wydaje, tak tego jedzenia, które nasypałem. Więc po 1/4 normalnej dawki już gołąbki odchodzą od karmników. Taka metoda dzisiaj. Upał 30 stopni o godzinie 10 rano. I widać, że bardzo to się podoba tym gołębiom. Przed upalnym lotem w słońcu muszą być troszeczkę lżejsze z tego pyłu. Upociłem się jak zwierzak podczas łapania tych gołębi. Mamy godzinę 16:20, jest około 70 gołębi już w klatkach. No i zobaczymy, jedziemy na wkładanie. Pogoda zapowiada się ciężko. W momencie, kiedy gołębie, tak przypuszczam, będą lądować, to już będzie jakieś 30 stopni. Z takim wiatrem lekko w dziób, ale bardziej północnym, czyli z wiatrem, który będzie na pewno przeszkadzał gołębiom. Jedziemy na wkładanie, zobaczymy, co będzie działo się jutro. A tu był taki patent dzisiaj. Pół wiaderka wody, mokry ręcznik i w korytarzu między przedziałami robiłem mniej więcej, o teraz mi się trochę składałem go tak w taką równą część, o mniej więcej takie coś od rana było dzisiaj w gołębniku, żeby choć trochę ta wilgotność może wzrosła, bo jest strasznie sucho w gołębnikach i to nie jest dobre dla gołębi na pewno.
Więc jak są takie upały, polecam trochę tą wilgotność podnieść w gołębniku. Na pewno gołębie będą się lepiej czuły. Witamy bardzo serdecznie, jest niedziela, godzina 8:55, czekam na gołębie, jeszcze gołębi nie ma.
Że napierdalamy we dnie, choć wolimy po zmroku. Płyniemy jak rakieta, posyłana mocna feta. Ciągle wieje w żagle, a na horyzoncie kreta. Kapitan tego statku, co prowadzi się jak beta, podbija nowe lądy i podaje waty przekaz. Pokorem mamy składy gazowanego nektaru, którym ludzie za Uralem leczyli się bez udaru. 99% tyle, ile mam problemów, każdy znika po butelce, wtedy nikt nie trzyma. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Napierdalamy w Gdańsku, napierdalamy w Wawce, napierdalamy w Łodzi, napierdalamy zawsze, napierdalamy w Białym, napierdalamy w Płocku, napierdalamy w Stanach, napierdalamy w Płocku, napierdalamy w Gdańsku, napierdalamy w Wawce, napierdalamy w Łodzi, napierdalamy zawsze, napierdalamy w Białym, napierdalamy w Płocku, napierdalamy w Stanach, napierdalamy. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym liczyć bankroll. Ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą.
Mamy teraz poniedziałek, godzina około 18. Samiczki sobie jeszcze trenują. Kilka słów o ostatnim locie. Lot bardzo udany, wymagający, prędkość w okolicach 1200. Dosyć szybko usiadła pierwsza grupa, 15 sztuk naraz. No i później po 2 czy 3 minutach kolejne 3 gołębie i po kolejnych 2 czy 3 minutach następna grupa, kilkanaście sztuk. Ta pierwsza grupa będzie prawdopodobnie pierwsza w oddziale. I co jest najciekawsze i najbardziej mnie cieszy w tym locie, to w tej pierwszej 15 było 8 samiczek, które zatypowałem. Ogólnie 8 gołębi, które typowałem, nie? Więc no, punktacja będzie dosyć wysoka, więc zapowiada się obiecująco. Został jeszcze jeden lot tylko do GMP. Strat jeden sztuk, jeden samczyk brakuje. Został namierzony w Słupsku. Troszeczkę przestrzelił jakieś 200 km.
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba.